Okej, witam was, ja jestem Juliusz zwany Brzytwą, a to jest, no nie kolejny odcinek z Warframe'a, tylko film z Warframe'a, który będzie pełnił rolę czegoś w rodzaju e, fajnej ciekawostki i równocześnie wentyla dla mnie. Dlaczego? Dlatego, że po tym, co ostatnio od Nintendo, że Nintendosy próbowały rozwalić jedyną grę pokemonową, w którą się w ogóle wkręciłem i z odpowiednimi modami chyba najfajniejszą i najlepszą cycogrę, jaką w ogóle grałem. Jedną z moich ulubionych gier w ogóle, czyli Palworld. Nie, są, są pewne posunięcia P R-owe, których się po prostu ludziom nie wybacza i po prostu już nigdy więcej tej firmy nie będę wspierał, nigdy więcej tej firmy nie będę, tej firmie dawał kasę. Tyle. Jak się okazało, mój Switch jest bezużyteczny, bo nie da się go modować, więc równie dobrze mogę przerzucić wszystkie gry na kartę S D i wypieprzyć ten złom na śmietnik. W ogóle wychodzi na to, że ten film jest bardziej o mojej nienawiści już do Nintendo niż e, faktycznym Warframe. Ale to się zaraz zmieni. A czemu mówię o Nintendo? Bo odkryłem sposób na odwzorowanie Salmon Runa w Warframe. I to będzie dosłownie legitny Salmon Run z jajkami, z wrzucaniem jajek do koszyka, z salmobosami, których trzeba pokonać w odpowiedni sposób. Co jeszcze? Nawet mamy Warframe'owy odpowiednik łososiowych królów. Dodatkowo niektóre bronie mają mechanikę malowania terenu, jak najbardziej. Niektóre postacie mają mechanikę malowania terenu. Można jak najbardziej odwzorować bieg łososiowy w Warframe'ie i jest cudowny. Jest po prostu cudowny. I uwaga, teraz bardzo ważna sprawa. Moim celem w tym materiale nie jest przekonanie was, że lepiej grać w Warframe'owego Salmon Runa niż w oryginalnego. Moim celem nie jest tutaj przekierowanie graczy, ponieważ moim zdaniem powinniście spróbować obu tych gier, tak żeby rzeczywiście samemu powiedzieć, czy i które bardziej wam pasują. Wiadomo, wszystko trzeba sprawdzić tak naprawdę samemu, żeby wiedzieć na pewno. To raz. Dwa, gdyby Salmon Run był dostępny solo i nie był obwarowany jebanym paywallem, tego materiału by nie było, a ja bym się zamknął i grał sobie samemu Salmon Runa i byłbym szczęśliwy. A tak to muszę się uciekać do praktyk, których Nintendo bardzo nie lubi. Tyle że prawda jest taka, że Nintendo samo w ten sposób buduje sobie konkurencję i normalną rzeczą jest to, że ludzie będą jednak szukać innych opcji, żeby zagrać albo w coś podobnego, albo w to samo. Najlepszy przykład Palworld. Nie dając ani centa, jena, grosza, dolara, nieważne jakiejkolwiek waluty tej absolutnie zepsutej i chyba jednej z najgorszych póki co istniejących firm growych, jakie istnieje. A przynajmniej z tego co wiem, zdecydowanie najbardziej chciwej i cechującą się niebywałym, niebywałym, niespotykanym nieróbstwem. Sprawa z ostatnimi Pokemonami daje nam o tym bardzo do zrozumienia. Że to nie są puste słowa rzucane przez hejtera na wiatr, tylko coś rzeczywiście w tym jest. Tak więc pokażę wam naprawdę świetnego, darmowego, no bo przecież Warframe jest darmowy, Salmon Runa, którego możecie sobie sami zagrać. Tak więc zaczynajmy. Okej, to jesteśmy już w grze i wiecie co jest najsmutniejsze w tym wszystkim? Że gdyby Nintendo słuchało się fanów i po prostu wzięło Project Splatoon, to moglibyśmy mieć raz lepsze salmoidy, dwa grę singlową. I tego wideo, tego wszystkiego by nie było, bo ja bym się zamknął i spokojnie, singlowo sobie grał i tyle. A tak to muszę szukać alternatyw. Jak na moje sami budują sobie konkurencję. A potem płaczą, że konkurencja się pojawia. Tie. E, wracając do tematu, teraz tak, ja sobie przygotowałem tutaj cały zestaw, e, cały zestaw pod robienie tego Salmon Frame'a albo Frame Runa. I tak, nazwałem to Spider Splat. Postać, którą używamy, jest pająkiem i że Splatoon, yy, wiecie, łapiecie. I teraz tak, lecimy od góry, czyli od postaci. O, ja się muszę przestawić drugo, na drugą stronę ekranu, żebyście lepiej widzieli o to, o co mi chodzi. Czytaj zdolności, bo najbardziej interesuje nas ta zdolność. Tak, ona po prostu maluje teren. Tutaj już nawet twórcy w ogóle nie ukrywają, co to jest. To jest po prostu najzwyklejsze malowanie terenu, tak więc jej będziemy używać jako naszej głównej postaci. Jeśli bardzo chcemy to naciągnąć, no to możemy użyć innych postaci jeszcze, na przykład Cytrynki też do pewnego stopnia potrafi malować teren, tak jak tutaj widzicie, ale to jest jej ult, więc raczej nie będziemy mogli używać tego za często. Oriaxa jest tutaj przynajmniej moim głównym wyborem. Jeśli chodzi o męskie Warframe'y, no to zdecydowanie Nidus i Oberon. To są takie dwa męskie Warframe'y, które namierzyłem, które mają rzeczywiście zdolności malujące teren, przynajmniej sprawiające wrażenie w przypadku Oberona, że maluje teren. I jeśli gracie męskimi Warframe'ami też, ja nie gram, ale jeśli wygracie, no to możecie ich użyć. A, i Oriaksę zdobywamy z bardzo fajnego, ulepszonego trybu Duviri, który pokazywałem wam w ostatnim odcinku, dlatego o tym nie, nie powiedziałem od razu. Skoro już e, frame'y mamy za sobą, no to następna broń w tej wersji Fulmin Prime. Polecam zrobić sobie Fulmin Prime'a, bo jest lepszy, po prostu jest najzwyczajniej w świecie lepszy. No to jest wersja Prime, czyli ta ulepszona. Zwykły Fulmin też się nada, ale raczej nie zajdziecie za daleko, więc polecam. On był dodany w aktualizacji z Wisp. Nie wiem, czy nadal jest w rotacji. Jeśli nie, no to nadal możecie go złapać w tej alternatywnej rotacji za Aję na bazarze Maru. To na pewno, bo tam można go zdobyć. Jeśli chodzi o Fulmina, to jest to po prostu blaster z Splatoona i nikt tutaj nie ukrywa, że jest inaczej. To po prostu jest zwykły blaster, dobrze nam znany ze Splatoona, tylko nieco bardziej szybkostrzelny. Kolejna, no to ja wiem, że w Splatoonie można wybrać tylko jedną broń, ale w Warframe'ie możemy wybrać trzy bronie. Nie znalazłem żadnego pistoletu, który jakkolwiek maluje teren. O, w ten sposób, albo jest jakkolwiek podobny do splatoonowych broni, ala pistoletowych. Może wy znajdziecie jakiś. Dalej broń biała. I tutaj wybór jest absolutnie oczywisty, czytaj Kaustacyt Kody. Kaustacyta Kody możecie zdobyć z bosowania, z polowania na licze Techrotu, a potem u bodajże Elenory właśnie serducha, te, te, tą walutę, którą się tam zdobywa za to bosowanie, na jedną z chyba sześciu broni, które są w rotacji i właśnie w ten sposób ją zdobywacie. Możecie ją sobie po prostu wykupić z jej sklepu i tyle. A jeśli chodzi o Kaustacyta, to jest to po prostu splatana, która naprawdę ładnie maluje teren. Możemy się tutaj całkiem nieźle pobawić. Przy czym ten tusz nie zostaje na ziemi wiecznie, jak widzicie, on znika po pewnym czasie. Głównie po to, żeby Nintendo nie pozwało Digital Extremes, chociaż zakładam, że Digital Extremes byłoby w stanie się świetnie wybronić. No, tak więc skoro mamy już wszystkie potrzebne nam składniki, no to przechodzimy już do samej misji. A misją naszą będzie misja na Deimosie, a konkretnie Cambry Alchemia. I teraz tak, jeśli chcecie zagrać, że tak powiem, zwykły Salmon Run, no to zwykłe Cambry Alchemia. Jeśli chcecie zagrać Big Run, coś w rodzaju Big Runa, no to Droga Stali. I wtedy macie znacznie lepsze poziomy, plus możecie zagrać jeszcze reliktową alchemię, pootwierać sobie skrzynki na tej alchemii. Plus to, przypominam, że dostajemy z tego właśnie relikty. A relikty do złudzenia nawet wyglądem przypominają te kulki, te kapsułki, które dostajemy na biegu łososioidowym. I ja wiem, że Warframe, jeśli chodzi o gacie, nie był pierwszy ani ostatni. Tak samo jak te kulki i że to jest motyw, który przewija się w wielu grach, tylko chciałbym po prostu zauważyć fakt. Tak więc możemy zacząć stąd, ale też możemy pójść na tą lokację i możecie jeszcze na alchemię pójść ze zlecenia, tylko że pamiętajcie, że wtedy macie wyższe poziomy, plus no jeszcze dodatkowe zlecenie, dodatkowe zadanie na tej alchemii poza gotowaniem. Czytaj na przykład tak jak tutaj trzydzieści dwa słabe punkty Kulweriana trafić. No i możecie zdobyć jeszcze dodatkową broń Archwingową. Czemu nie? Też może się przydać. Ja tej broni nie mam, bo jej nie farmiłem, ale możecie spróbować ją zdobyć. Czemu nie? Tak więc ja póki co zacznę standardowo, czytaj zwykłą alchemię, normalnie, bez żadnych modyfikatorów, bez niczego takiego. No dobra, to jesteśmy już na misji i jak widzicie nade mną, nade mną jest wskaźnik kubła, można powiedzieć, tak tłumacząc na splatonowe. O, i to jest właśnie nasz kubeł, gdzie musimy wrzucać dwa typy jajek, zielone i fioletowe. To akurat jest niebieski, niebieski jest lodowy, ale tymi jajkami możemy też rzucać we wrogów, dokładnie tak jak na fali z bossem, z łososiowym królem. I teraz patrzcie, wrzucam dokładnie tak samo jak w Splatoonie. To się niczym tutaj ta mechanika nie różni. Można też je normalnie wkładać podchodząc, więc to jest dokładnie toczka w toczkę ta sama mechanika. Wypadałoby zamalować może teren. Gramy tutaj w odpowiednika Splatoona. Na moim terenie oni nie dość, że dostają obrażenia, to jeszcze ich, o właśnie, jeszcze ich przykuwa. Cztery jajka i teraz gotujemy. Coś, czego w Splatoonie nie ma, czyli gotowanie nagrody. Musimy utrzymywać temperaturę na stałym poziomie, a żeby ją utrzymywać, wystarczy rozwalać zawory, które tutaj są. O. Widzicie? Oni też malują teren. Niektórzy przeciwnicy tutaj też malują teren, tak jak widzieliście. Typ jak się rozleciał, to pojawił te strefy, puchają i zadają obrażenia. Więc oni też malują.
O, mamy alarm tutejszego Salmobossa, czyli mecha. O, widzicie, jak ładnie zdychają na... Ja mówię, gra się w to praktycznie jak we Splatoona. O, dostaliśmy endo, tylko że wy tego nie widzicie, bo ja to zasłaniam. No ale dostaliśmy endo. Fajnie. No i kolejny kubeł do wypełnienia innymi żywiołami. Salmobos tutaj idzie? Nie. To jest zwykły przeciwnik. I tych przeciwników też musimy pokonać w konkretny sposób. To jest fajne. Nie wszystkich. Niektórzy tutaj pełnią rolę leserków. O, mamy, mamy bossa prawdziwego. Jemu trzeba urwać łapę najpierw. Szczególnie mnie interesuje ta ręka z bronią palną jego. Ach, tylko że ten go jeszcze wzmacnia. Dobrze. Albo zwyczajnie strzelać go od tyłu. O, właśnie, bo tam kitka go zajęła. Przypłaciła to życiem, ale go zajęła, więc mogłem go od tyłu rozstrzelać. Oni nawet ledwo mogą wejść na, na nasz tusz, a już giną. I jest taka karteczka w Splatoonie, to się nazywa... Pamiętam, że to jest czerwona karteczka, ale teraz nazwa mi totalnie wyleciała. Bo hinders damage to jest to, że oni dostają większe obrażenia w momencie, kiedy są na naszym tuszu, ale jest jeszcze takie, które zwiększa obrażenia samego tego tuszu. Mamy drugiego bossa. Jemu trzeba urwać ręce, wtedy jego tył staje się podatny. O, widzicie, jak ładnie dostał teraz z blastera? Więc mówię, też mamy salmobossów. E, dobra, zielone jajka i czerwone. Czy czerwone? Pomarańczowe. A, i tutaj jak rzucicie jajkiem i ono trafi w ziemię, to się rozpada. Nie możecie go potem podnieść. Tak jakbyście strzelali z działa jajecznego. Dobra. Teraz pomarańczowe. I pamiętam, że od jakiejś aktualizacji częściej pojawiają się te jajka, których potrzebujecie. To już nie jest totalnie losowo, tylko te, które rzeczywiście są wam potrzebne, to te będą się pojawiać. Wstrzymam się z tym, bo pojawił się kolejny mech boss. E, ja ci zrobię tak. O tak, granaty. To jest... Sobie w łeb strzelić. Ok. I zdechł. Pięknie. Tak, tak. I lecimy z gotowaniem. Warframe'owy blaster ma to do siebie, że przeszywa. To jest tak, jakbyście mieli main piercing. Jak dobry jest blaster z pojedynczym main piercingiem, chyba wie każdy, kto tak jak ja traktuje Side Order jako główną kampanię Splatoona trójki. Dopiero dodatek w moich oczach jakkolwiek uratował trójkę. Bo jak na moje, powinniśmy dostać Project Splatoon.
Ja dużo chętniej grałbym w fanowską grę niż w trójkę, no ale to tylko seria obrazków. No i to już wystarczy nam do... Tak. W każdym momencie możemy wyjść, to nie jest tak, że musimy zrobić trzy i możemy... i dopiero wtedy wychodzimy. Możemy wyjść w każdym momencie. A więc wychodzimy. No i teraz możemy zagrać w ten, w cudzysłowie, Big Run, czytaj na drodze stali. Nie będę brał tych reliktów, wezmę normalną na ścieżce stali. Jedziemy tak zwyczajnie. Okej, to jesteśmy już na misji. Tym razem trzeba się będzie nieco bardziej postarać, bo oni są, jak widzicie, no znacznie twardsi. Okej. Nie, jeszcze nie. Okej, nasz rybulec w końcu się wygadał. Ja zapomniałem, jak dużo on gada. Naprawdę. A, tak, bo bardzo możliwe, że rzuciłem nie tą, którą trzeba. A, dwa razy w tym samym miejscu. Dosłownie w tym samym miejscu, ale okej. Jak widzicie, nawet na drodze stali nie ma za bardzo problemu z nimi. Głównie dlatego, że ja do leczenia używam e, lisa, więc praktycznie nie muszę się w ogóle martwić o moje zdrowie. No i gotujemy. A was tam jeszcze jajcem rzucę. Fajnie. Teraz trzeba się trochę będzie bardziej skupić już na zadaniu. O, będziemy mieć przy okazji bossa. Salmobossa. Mechobossa. Dobra. Okej, niestety to jest ten, którego nie chciałem mieć. Chociaż może chciałem? To nawet mecha jest w stanie... Odpadnie ci ta łapa w końcu? Strzela. Zapomniałem, jak te mechy są twarde na tym poziomie. W końcu. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak naprawdę to, na kogo czekamy, no to jest nasz e, Big Boss, czytaj uczeń Stalkera. Czy tam Akolitas. Nie, oni się nazywają, to są akolici Stalkera. O właśnie, mamy akolitę. Akolitę i mecha naraz. Spoko. A, tylko pamiętajcie, że jeśli zginiecie w walce z akolitą, to on ucieknie i nie dostaniecie za niego grantów. To jest tak, jakbyście normalnie przegrali e, grę na trzeciej, trzeciej, na czwartej fali, ok? Zdechu. Ciebie osplatunować. Okej, coś mnie zabiło, nie? A, jego granaty. Tak, bo jego granaty mają wykurwistą. Dobra, w ten sposób.
Bet that's my little darling.
Bo on jest trochę za twardy. Dobra. On jest trochę zbyt twardy jak na Blastera Prime. No i przy okazji jeszcze mój licz wpadł, czemu nie? Więc mniej więcej tak to wygląda i jak widzicie, ten Stalker pojawia się nie trzecia fala, tylko chyba zawsze jest jeden na każdy kocioł, tak mi się wydaje, na każdy bucket. Tych stalkerów tutaj może być naprawdę sporo i naprawdę sporo stali też ze Splatoona Warframe'owego możecie sobie nabić, więc polecam. Ogólnie Warframe'owy Splatoon to jest bardzo fajny tryb, który bardzo fajnie, że trafił do tej gry. A raczej nie Warframe'owy Splatoon, a Warframe'owy Salmon Run. Tak jak mówię, Salmon Frame czy Frame Run jest bardzo fajnym miejscem, bo ci stalkerzy pojawiają się dosyć często i można z nich zdobyć stal, więc też bardzo fajnie. Więc można zdobyć tam naprawdę sporo fajnych rzeczy. I tak jak mówię, to był cały bieg łososioidowy w Warframe'ie. Osobiście wolę ten tryb od Salmon Runa, głównie dlatego, że nie wymaga tak giga skupienia na wyższych poziomach. Przede wszystkim jest uczciwy, nie jest na czas i tak dalej, i tak dalej. Ja nie znoszę gier na czas, więc tutejsza wersja mi przypadła wybitnie do gustu. Że tak powiem, ma te same mechaniki i ten sam feeling, co Salmon Run. Ja jako wieloletni fan Splatoona i wieloletni fan Salmon Runa, właściwie od momentu, kiedy się pojawił, to był mój główny tryb w tej grze. No, muszę przyznać, że ciężko, ciężko już mi się wraca do Salmon Runa, zwłaszcza że w ramach mojej nowej filozofii F Nintendo, czytaj fuck Nintendo, no, muszę szukać alternatyw, bo Salmon Run bez modyfikacji, bez modowania konsoli jest niemożliwy do grania samemu. Tak więc to by było na tyle. Julius The Razor się wyłącza. Jeśli ci się spodobało, to możesz dać łapkę w górę i do zobaczenia w następnych filmach, które już będą, nie wiem czy, czy ale czymś na pewno. To pa!